To wyruszymy tutaj spod kolumny Zygmunta pod pomnik AK. Kobiety za pokojem! Kobiety za pokojem! Kobiety za pokojem! Kobiety za pokojem!
Kobiety na front! Kobiety na front!
Nie, tu, was!
Nie tylko. Jasne, serdecznie dziękuję Pani dialog.
To chyba wiecie, to przysłowie, ale to przysłowie, to normalnie albo to wykasować w ogóle z historii.
Polki, Polki za pokojem! Polki, Polki za pokojem! Polki, Polki za pokojem! Ręce precz od naszych synów! Ręce precz od naszych synów! Warszawa, nie Bruksela! Tu się wojny nie popiera!
Konfederacja Korony.
Pokój! Polacy, szanujmy pokój! Szanujmy pokój! Ukraiński! Tusk i Kaczyński! Na Szymon! Wojenny Ancymon!
Szanujmy pokój, Polacy, szanujmy pokój. Tusk i Kaczyński na front ukraiński! Tusk Kaczyński na front ukraiński! Szanujmy pokój! Hołownia w Kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w Kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w Kamasze, dzieci nasze! Hołownia w Kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w Kamasze, a nie dzieci nasze! Hołownia w Kamasze, a nie dzieci nasze! Szanujmy pokój, Polacy, szanujmy pokój, szanujmy pokój, Polacy, szanujmy pokój. Zarobicie na następniku. Nie
No i doszliśmy do Tusk Kaczyński
na front ukraiński! Tusk Kaczyński na front doniecki! Kosiniak Morawiecki! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun!
Na scenę będą zapraszane panie i na koniec poprosimy o dobre słowo naszego posła, prezesa Grzegorza Brauna.
Boże, dodaj nam siły dla dobra Twojego. Każda matka cierpi tak samo. Poproszę teraz o chwilę ciszy za wszystkich, którzy polegli, za nie swoją wojnę, za czyjąś wojnę. Po co ta wojna na Ukrainie? Nigdy nie zgodzimy się i nie zapomnimy wam tego, jeśli wyślecie naszych mężczyzn na śmierć. Dziękuję.
Dość już ludzi zginęło w czasie pierwszej, drugiej wojny światowej. Dosyć tego, że na naszym terenie odbywają się przemarsze wojsk. A kto się na tym bogaci? Właśnie ci, którzy udzielają kredytów na te zbrojenia, później na odbudowę. Ci wszyscy, którzy żyją z cudzego nieszczęścia.
Jest rozkradana, Polska jest niszczona, Unia robi nam, znaczy te nasze wejście do Unii to było straszne zło, któremu powinniśmy się teraz przeciwstawić. Teraz próbują nas wciągnąć w wojnę z Ukrainą. My tego wszystkiego nie chcemy. Ja mam synów, wnuki, bardzo bym chciała, żeby moje wnuki wychowywały się w wolnym kraju, w kraju, gdzie nie ma wojny. My chcemy, żeby Polska była wielka! Kochamy Polskę!
W ogóle nie chcemy tutaj żadnej wojny światowej, ani niczego złego na świecie. Ci, co nas wyzywają na tę wojnę, to niech sami pójdą.
Dla pokoju. Dzieci i kobiety i mężczyźni oczywiście. Puszczamy.
Właśnie jeśli chodzi o kwestię wojny na Ukrainie, 10 marca 2022 roku zostało dokonane pierwsze badanie. No i tam było kilka jakby głosów, tak? Kilka pojęć, tak? Czy jesteście smutni, czy wściekli, czy cieszycie się z powodu tej napaści, tak? Rosji na Ukrainę. No i wynikało, że tak, wściekli, ale też mieli nadzieję, tak? Była jakaś nadzieja. I no i w przeciągu tych 2 lat tej wojny dokonywano kolejnych, tak? Powiedzmy gdzieś tak wychodziło z tego, co ja tam przeanalizowałam, wychodziło co jakieś tam 3 bodajże miesiące te badania i wyobraźcie sobie, i stopniowo ta nadzieja znikała.
Tym kobietom, które chcą wyrazić głos, jest takich wiele, znam, ale one dzisiaj na przykład opiekują się swoimi dziećmi, są w pracy. Za to żyjemy w kraju, w którym nie brakuje kobiet, które krzyczą i nawołują, ale aby te dzieci, aby zabijać. A my tu jesteśmy, aby powiedzieć głośno, że pokój nie jest dany nam raz na zawsze. To krucha wartość. I dzisiaj wiele osób myśli, że mamy pewien monopol na wiedzę, że skoro o tym nam nie mówią, skoro nas nie informują i nikt nas nie ostrzega, to pewnie nic złego się nie dzieje. Ale to nieprawda. Gdybyśmy mieli dostęp do prawdy, gdyby mieli nas o ważnych i ważnych rzeczach informować, to przecież wszyscy dowiedzielibyśmy się na przykład o ludobójstwie w Palestynie. Trzeba się modlić, żeby mieć odwagę, bo żyjemy w kraju, w którym po prostu trzeba w sobie mieć tyle nonkonformizmu, odwagi, żeby wyjść i mówić prawdę, bo wszyscy wokół wydają się mieć klapki na oczach.
Zastanówmy się, jeśli ktoś strzela do ciebie, to ty możesz się schować. Jeśli leci rakieta, może możesz się ukryć, może możesz się o tym dowiedzieć, jeśli jest wojna. Ale jeśli jest wojna podstępna od lat, ta wojna to jest wojna biologiczna. Czy wiemy o tym? Tak, 2 lata doświadczyliśmy. Monsanto wszedł, wykupił ziemię na Ukrainie. Myślicie, że to przypadek, że z Ukrainy płynie to, co płynie? A wiecie dlaczego? Wiecie, co tam jest? A badania na temat tego, czy tam jest GMO, czy nie? Nie. Słuchajcie, to nie jest wojna rolników o Zielony Ład. To jest nasza. Zielony wał musi zniknąć. My wszyscy
Pięknie kłaniam się i szczęść Boże. Drogie, kochane kobiety, bardzo Wam dziękujemy za tą inicjatywę, za poderwanie nas do działania. Bardzo, bardzo dziękujemy. Bo moi drodzy, niech to słoneczko, piękna pogoda nas nie łudzi. Latem 1939 roku też była piękna pogoda. Presja ma sens. Nie chcemy być traktowani jak zwierzęta. Nie chcemy być traktowani przez nadludzi jak zwierzęta. Nie chcemy być mięsem armatnim w interesie, w cudzym interesie, w cudzym interesie. Musimy poruszyć serca Polaków. Musimy wezwać wszystkich, dla których kwestia zagrożenia wojennego jest ważna, byśmy połączyli siły. Byśmy połączyli siły, byśmy póki czas wywarli presję na naszych tutaj urzędnikach, trudno ich nazwać naszymi i reprezentantami. Ale drodzy Państwo, sprawa jest poważna. Sprawa jest poważna. W Bukareszcie premier Tusk mówi, skończył się czas spokoju. Rozpoczął się czas przedwojenny. To są jego słowa kilka dni temu wypowiedziane w Międzynarodowym Towarzystwie jego środowiska politycznego w Bukareszcie na zjeździe Europejskiej Partii Ludowej, której niedawno był szefem. Pan prezes wspominał o tym, że już w 2022 roku, czyli w pierwszym roku wojny, Ukraina chciała podjąć rokowania pokojowe z Rosją.
Nie reprezentujemy bynajmniej egoizmu narodowego. My jesteśmy altruistami. My chcemy tego pokoju dla całej Europy Środkowej i świata. My nie chcemy, żeby Polska była prymusem wśród podżegaczy wojennych. Nie chcemy, żeby nasze dzieci i wnuki żyły z tym odium, z tym strasznym odium. To jest rzeczywiście nasz skarb narodowy, żeśmy nie występowali na arenie dziejów jako najeźdźcy, zaborcy, okupanci. Chcemy samodzielnie decydować o naszym losie po to, żeby znów obcy nie postawili nas w roli żyrantów cudzych interesów. Otóż Ukraińcy będą się rozglądać za winowajcami i bardzo bym nie chciał, żeby Polacy zostali nominowani na winowajców ukraińskiego nieszczęścia. Na tych, którzy w ariergardzie jakiejś wielkiej armii imperiów Blokowali drogę do rozwiązania pokojowego. Torpedowali inicjatywy pokojowe. Bardzo dziękuję. Pani Diana Ruchniewicz, struktura warszawska Korony. Dziękuję wszystkim paniom. I jeden z nich, doprawdy nie pomnę już który, powiedział przed wyjazdem do Waszyngtonu, powiedział, że Polacy mówią jednym głosem w sprawie imperatywu bezalternatywnej konieczności, wszystko dla frontu, słudzy Ukrainy meldują się na rozkaz i do stóp się ścielą. To oczywiście parafraza. Rządzący mówią, że jest jeden głos. Otóż my tutaj zabieramy głos odrębny i chciałbym, żeby to było jasne. Na wschodzie, na zachodzie, na północy i na południu, żeby było jasne, że nie wszyscy Polacy wybierają się ochoczo na tę wojnę. Że bynajmniej nie wszyscy Polacy chcą nieustannie zdawać egzamin urojony przed jakimś urojonym gremium starszych i mądrzejszych, którzy nas wiecznie egzaminują. Z czego? No z naszych skłonności samobójczych. Nie wszyscy Polacy chcą popełnić po raz kolejny w historii harakiri zbiorowe i na dodatek jeszcze zejść ze sceny dziejowej w odium podżegaczy wojennych, najeźdźców, napastników, agresorów. Nie. My jesteśmy za wolnością, za pokojem, za bezpieczeństwem.